A ty jak spędzisz wakacje? Nad wodą? Startujemy o grant na rozwój naszego projektu Bezpieczne Kąpieliska. To projekt, który dotyczy każdego z nas. Stale aktualizowana mapa bezpiecznych kąpielisk w Twoim telefonie. Nie czekaj, wejdź na stronę Lech Starter i oddaj głos na bezpieczne kąpieliska, wspierając bezpieczeństwo swoje oraz Twojej rodziny. Więcej informacji na stronie fundacji w w w kropka proliberis kropka org. Bardzo dziękujemy za Twój głos.
W najbliższy czwartek, osiemnastego maja, zapraszamy do Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury na pokazową lekcję szkoły językowej. Poznacie metody uczenia się i będziecie mogli zapisać się na kurs. A w ankiecie obok możecie wybrać język, którego chcecie się uczyć.
Siódmego maja w koronowskiej synagodze odbyła się pierwsza w tym miejscu Biesiada Śląska. Skecze w wykonaniu Grzegorza Stasiaka powodowały salwy śmiechu, a w iście biesiadny klimat koronowską publiczność wprowadziła grupa Fest.
Wiesiek, wręczymy ci milion złotych kropel napoju, co się piwem zwią. Potem rozchyliła drugą noga, a moja reakcja jako mężczyzny była bardzo prawidłowa. Ja chyba. Dwa.
Szanowni Państwo, przed chwilą odbył się teatrzyk dla dzieci pod tytułem Warzywa i owoce mają czarodziejskie moce. Oto krótka relacja z przedstawienia opowiadającego o pewnym królewiczu, który nie był miłośnikiem owoców i warzyw, lubił za to pić kole i objadać się słodyczami. Ciekawe, co z tego wynikło.
Mamy dla Was pomysł na dzisiejszy wieczór. O godzinie osiemnastej odbędzie się projekcja filmu Baranek Shaun, a o godzinie dwudziestej zapraszamy na film akcji Sicario. Bilety będą dostępne przed każdym seansem w cenie pięciu złotych.
Witam serdecznie. Zapraszamy jutro Państwa na zawody Storm Down Challenge, które odbędą się na Grabinie w bike parku Grabina w Koronowie. Parking oraz biuro zawodów znajdują się przy ulicy Klasztornej. Serdecznie zapraszam Państwa do kibicowania. Oprócz samego kibicowania zapraszamy na różne konkursy, niespodzianki dla widzów. Będzie też na pewno na co popatrzeć. Będą też konkursy, gry, zabawy, także zapraszamy.
Cześć! Jeśli chcesz pogłębić swoją wiedzę na temat Koronowa albo zwyczajnie nie masz pomysłu na spędzenie wolnego czasu, mam coś specjalnie dla Ciebie. Już dziewiętnastego maja w Koronowie odbędzie się Noc Muzeów. Tematem przewodnim jest historia zapisana w kościołach. Jeśli jesteś chętny, zapraszamy na rynek na godzinę osiemnastą. Jeśli nie masz transportu, nic straconego, przygotowaliśmy dla Ciebie autokar. Więcej informacji na stronie w w w kropka koronowo kropka p l.
Witam Państwa serdecznie. Miesiąc maj za nami, kwietniowe duże wydarzenia, jakim był Syngenta Challenge i Bieg Mikrutów, a jeszcze w tym miesiącu sportowy tydzień, dwudziesty trzeci sportowy tydzień miast i gmin. Miasto Koronowo bierze w nim regularnie udział już od kilku lat. Za każdym razem udaje nam się znaleźć w ścisłej czołówce, za co otrzymujemy granty finansowe. Także zapraszamy instytucje, osoby fizyczne, firmy, no i oczywiście stowarzyszenia sportowe do aktywnego uczestnictwa w tym wydarzeniu, które będzie trwało w tym roku od dwudziestego szóstego maja do pierwszego czerwca. Zapraszam serdecznie.
Z okazji zbliżającego się Dnia Matki zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na koncert chóru Credo wykonującego muzykę gospel. Koncert odbędzie się dwudziestego szóstego maja w piątek o godzinie dziewiętnastej w Centrum Kultury Synagoga w Koronowie. Bilety w cenie pięciu złotych są dostępne w Domu Kultury na Szosie Kotomierskiej trzy bądź w biurze Centrum Kultury Synagoga na ulicy Henryka Sienkiewicza cztery. Bardzo serdecznie zapraszamy.
W Ratuszu Miejskim w Koronowie odbyło się spotkanie z wolontariuszami zaangażowanymi w pomoc w organizacji maratonu rowerowego Syngenta Koronowo Challenge, który odbył się na terenie gminy dwudziestego drugiego kwietnia. Na podsumowanie będące podziękowaniem za bezinteresowną pomoc z udziałem burmistrza Koronowa Stanisława Gliszczyńskiego oraz zastępcy burmistrza Rafała Gibasa przybyło kilkudziesięciu wolontariuszy, którzy z wielkim zaangażowaniem włączyli się w organizację tej wielkiej imprezy. Były oczywiście wspomnienia filmowe oraz zdjęcia, najważniejsze były jednak podziękowania, na które w pełni zasłużyli wolontariusze. Byli to przede wszystkim uczniowie, wśród których nie zabrakło zorganizowanej grupy harcerzy z Koronowskiego Hufca Z H P, ale także niezawodni przedstawiciele klubu P L C B Radio. Każdy otrzymał pamiątkowy medal oraz list z podziękowaniem. Nie zabrakło specjalnie na to spotkanie przygotowanego tortu. Dziękujemy raz jeszcze.
Zachęcamy mieszkańców gminy Koronowo do wzięcia udziału w osiemnastej edycji konkursu Najpiękniejszy Ogród w powiecie bydgoskim. Udział w etapie gminnym należy zgłosić najpóźniej do dnia pierwszego czerwca. Osobiście, telefonicznie pod numerem pięćdziesiąt dwa trzysta osiemdziesiąt dwa sześćdziesiąt cztery siedemdziesiąt dwa lub mailowo w referacie rozwoju i promocji Urzędu Miejskiego w Koronowie. Tam też bliższe informacje, które wraz z regulaminem znajdują się także na stronie internetowej urzędu w w w kropka koronowo kropka p l. Warto pokazać i pochwalić się swoim ogrodem, w pracę którego Państwo wkładacie wiele wysiłku i serca. Komisje konkursowe będą odwiedzały ogrody w okresie letnim. Finał konkursu podczas dożynek gminnych i powiatowych. Organizatorzy przewidują oczywiście atrakcyjne nagrody. Zachęcamy do zgłaszania ogrodów z całej gminy Koronowo.
Dnia szesnastego maja o godzinie szesnastej w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego w Koronowie przy ulicy Farnej dwadzieścia cztery odbędzie się spotkanie konsultacyjne z mieszkańcami Koronowa. Spotkanie będzie poprzedzało podjęcie uchwały w sprawie zmiany nazw ulic miejscowości Koronowo. Konieczność podjęcia uchwały w powyższej sprawie podyktowana jest wejściem w życie ustawy o zakazie propagowania komunizmu lub innego ustroju totalitarnego przez nazwy budowli, obiektów i urządzeń użyteczności publicznej. Zapraszamy zatem wszystkich chętnych mieszkańców naszej gminy do ponownych konsultacji społecznych, które będą przeprowadzone w formie otwartego spotkania, umożliwiającego wyrażenie Państwa opinii oraz składanie propozycji i opinii do protokołu. Zapraszamy.